Scientistów, żeby zarabiali.
No Tomuś potrzebuje teraz tylko postaci na kasę, nie?
Widzowie, 12. fala.
Widzowie, zagrajmy
I rozpocząłem właśnie, no i teraz widzicie. No, czekajcie, bo widzowie, musicie serio zostawić te łapki w górę, bo ja sprzęt mam okropny i za chwilę mi telefon spada, nie?
Michał, a możesz ulepszyć? Możesz ulepszyć? Michał, możesz ulepszyć no, tego,
Ale masz.
Czekajcie chwilkę.
który...
Dobra, widzowie, wróciłem już.
To przynajmniej mamy
Widzowie, ja mam
Podwyższyłem troszkę ekranik i będzie teraz o wiele lepiej, a ja mogę już ulepszać z tych.
Potem będę dodawał ten. 300, 500. Nie.
Dlatego ich sobie poulepszam.
1000.
I widzowie, pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał, zostawić to coś. I zaczynamy.
Ogień! Tego tu.
Ej, czemu on... Ten medic mi... Uśpili mi ich. Nie działa. Ej, zepsuł mi się medic. Bo medic miał mi nie usypiać, a... Aha.
Michał, ulepszysz mi
A...
A on się usypia.
tego, żeby nie usypiali mnie.
No nie mogę tam dosięgnąć. Potrzebuję 4000, chłopie. Ja sobie tam pójdę po tych mediczków, którzy... Nie no, to nie są mediczki, tylko scientyści.
Jakby co mi się naprawdę przydają postacie na hajs teraz.
No czemu nie dosięga? Ale ja znowu dosięga.
Jakby, bo ja mam dwóch, ja mam dwóch pumpkin farmerów.
Ja mam tam 4 scientystów.
Ej, a jaką ofertę to może by dał za tego mytyka?
No ja bym Tomusiowi dał scientystę.
Za tego mytyka.
No scientystę tego bym ci dał i tego jetpacka i...
Za tego... A ja dałem lepszego, ja dałem tego, tak, ten jetpack, dałem tego rakietowego, dałem tego.
Ale wiesz, że scientist jest mój ciągle.
A ten mój jetpack jest lepszy od twojego.
Opiak, wiesz, że i tak masz mi ciągle oddać tego scientista, bo on jest mój, ja ci go pożyczyłem.
A ja dałem Idziesz do góry. U góry, u góry, Michał. U góry. Michał. Widzowie, my to wygramy, bo my mamy już tak tyle. To widzowie, to jest wygrana.
Somebody die,
Mamy wygraną.
pam, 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 pam.
Widzowie, ja nie wiem, jak się zrobiło. Mamy...
Widzowie, nie wiem, czy chcecie to oglądać, dlatego mogę po prostu zatrzymać odcinek i możemy polecieć na tą falę tam dalszą, żeby wam się nie nudziło, a mi będzie się nudziło.
Widzowie, patrzcie, jaki już mam. Widzowie, i zaraz polecimy na dalszą falę, bo mamy falę 19.
Ale to jest ważniejsze dla was. Więc zatrzymuj odcinek, a wy w tym czasie oglądacie to i oglądajcie do końca. Widzowie, to 22 fala.
Widzowie,
No jak dobrze widzicie, nie przechodzą dalej niż ja nie mogę.
mamy Dynamike'a.
No dobra, ta za daleko. Gdzie tak kopytkujesz, piękna gazelo?
Widzowie, Będziemy
O Boże, Ultimate Camera Barrier została rozwalona. Ojejciu. A to Tomuś, nie, to Jasiek postawił, bo zapomniałem, że Tomek właśnie wydał całe swoje EQ na jakieś dziadostwo. No dobra, to nie jest jakieś dziadostwo, bo wali po 4...
To więcej niż ta kamera Maja.
To wali 4800. No to weź postaw to jeszcze.
Drugi raz pokazałem.
Ale naprawdę to coś.
Widzowie, powiedzcie mi, że to nie jest bardzo
Special.
bo dzięki temu możemy... To jest mega opłacalne.
Laserki zawsze są dobrym rozwiązaniem.
Widzowie, musimy wygrać to dwa tutaj, bo to nie jest tak, że przegramy, to nie jest koniec. Widzowie, w następnym odcinku nagram widzowie coś lepszego.
Tomuś, patrz to, twój braciszek. Widzowie, a po tym, jak skończymy tą gierę, to robię opening 10 tych, bo już mam 800 i jak zdobędę więcej, no to oczywiście otwieram.
Ale bo my walczymy na hard, a 400 a 600, a patrz, 6 doda 4 to jest 10, a 600 doda 4 to jest 400, to jest 6.
No to dostanę 400, jakieś 500 dostanę, nie? No to... Ale mam nadzieję, że nie przegramy, bo... Dobra. Łohoho, widzowie! Ja was kocham!
Widzowie, dzięki wam zostawiliście
Widzowie, dzięki wam to wszystko się stało. To, że mogę nareszcie nagrywać na Robloxie.
Widzowie, właśnie ten odcinek tego nikogo. No dziękuję.
Widzowie, to dzięki wam, ja was kocham.
Zostawiliście łapek dla mnie. Dziękuję.
I twórców gry też, którzy stworzyli najlepszą grę na świecie.
No widzowie, nagram dla was odcinek
Mam nadzieję, że tego nie oglądacie, bo się wstydzę.
i widzowie, potem może zdobędzie dla was podzielę.
Wstydzę się strasznie, co ja odwaliłem, ale mam to w dupie, bo ja... Mojang, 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 ta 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 na mana,
Nagram dla was chowanego, może w
Jasiu, powiedz mi, drogi panie, ile widzowie mają zostawić łapeczek w górę?
albo w domu, albo
No 10-15.
No jakieś takie 10-15 widzowie, jak słyszeliście dobrze Jaśka. A jeżeli nie słyszeliście, to napiszcie, błagam was, w komentarzu, bo ja jestem bez niewiedzy. Dosłownie, nic nie piszecie. No na razie nagrałem dużo odcinków, no ale mam nadzieję, że subskrybujecie kanał i Radek, który możliwe, że to oglądasz, albo widzowie,
to będziecie oglądać
to błagam, powiedzcie mi, czy fajnie wam się ogląda mnie samego, voila!
ale to będzie chyba ciężko, bo będzie to zrobić.
Kogo pamiętacie, może mojego brata.
Czy fajnie wam się ogląda mnie?
Ale
Bo jestem bez niewiedzy.
widzowie to lubię Brawl
Cześć. Czekajcie chwilę. Już wam pokazuję, jak tam idzie nam gra.
Widzowie na YouTube siedzą gram dalej.
O, zaś telefon się wydupcił.
Widzowie czasami sobie cały ekwipunek.
Już wam tutaj to naprawiam.
Level zawsze będzie
Mam taką specjalną rzecz, która naprawia wszystkie rzeczy.
zawsze to 200 chwili.
No. Skibidi toilet.
Ja to nagrywałem tego ale setny dwóch. A ja się to on postawię coś. Mamy tu na przykład.
Tudum. Skibidi toilet goni mnie, a ty śpiewasz tą piosenkę. Pomaga mi twoja stara, która wciąga banana. Jesteśmy niepokonani. Cały kibel już obsramy. Tudum. Janek, dobrze się czujesz?
Michał,
Bo widzę, że...
Michał, patrz, patrz. Idź tam, idź tam.
Nie no, nie obsrałeś się.
Michał, jestem w domu, patrz tam. Jestem w bloku naszym, patrz.
Mam to w dupie.
Ale patrz.
Głęboko.
Michał.
O, Tomuś na balkonie mi macha. Siema, stary, jak ty tam walnęłeś? O kurde, dobra. Przez murek, no to murek, ogórek.
No tutaj tak właśnie, no i
Gdzie sięga wiatr, może, nie może, porzucaj za mnie. O, utknąłem. Super. Dobra, ja tam idę walić. Tyryryru, tyryryryryryryryru, tyryryru. Aha, i zasubskrybujcie Paliona, mojego ulubionego youtubera.
tak właśnie
Janice, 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 my soul, Janice, my soul. I widzowie, jeżeli gracie w Brawla, no to mogę też z wami zagrać, bo też mam Brawla i lubię w niego grać. Więc wystarczy zostawić łapencję w górę, powiedzieć mi o tym, czyli napisać w komentarzu, a ja muszę zdobyć 10 tysięcy albo nawet 100 na srebrny przycisk. Pamiętajcie o tym bardzo dobrze. Ja muszę być youtuberem. Zacząłem taki mały, a już nie jestem serem. Jestem taki mały, a jestem youtuberem. Nie nagrywam piosenek, a jestem takim serem. Ej, może nagram wam coś, ale jakąś piosenkę nie wiem. Może zrobię coś głupiego, ej. Nagrywam tutaj łapencję, no to zostawiacie łapencję. No to gramy se dziś Fortnite. Możemy zagrać w Fortnite, możemy zagrać w Rocket, możemy zagrać w Minecraft, możemy zagrać co chcemy. My tu mamy cały wypas. Lecimy najdalej na świecie. Po co, nie wiem, śpiewam, ale jakoś mi się chce.
Jezus Maria, jakie rymy ja tworzę. Rymy, rymuję, rymuję i nie pluję. Ha, ale rymuję. Ja rymuję, a ty nie fałszujesz. Dobra. Skibidi Toilet goni mnie, a ja do domu ci się wkradnę. Zostawiamy te łapeczki. Skibidibi. Czekajcie chwilkę. Siema, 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 bo Jaśka wywaliło, dosłownie wywaliło. A dobra, to tam nie muszę, bo tam Tomuś ma.
Nie, to widzowie, słowo przegrywamy, ale i tak wierzcie nam, wygramy to. Zostawcie łapówki.
I'm a race, skimming race,
Walcie łapę, ale to ma. Ostatnio
race,
Widzowie, zostawicie aż milion łapek.
la. A jak jeszcze się nie witałem, bo może wam coś tam wywaliło, no to życzę wam wesołych świąt, bo za niedługo święta. Z okazji świąt mam dla każdego z widza prezent. Każdy dla mnie da prezent, dla mnie prezentem będzie zostawienie łapeczki w górę z subikiem. A wasz prezent to po prostu napisanie swojego niku w komentarzu. Ja po prostu wyślę prezencik jakiś dla losowej osoby.
Tego nie.
Po prostu osoba, która będzie chciała, no to po prostu jej wyślę taki gifcik malutki.
Nie wiem, ale
Każdy zadowolony, ja zadowolony, wy zadowoleni, nie? No bo mi to bardzo pasi, no bo ja chcę bardzo, bardzo... O, już 43 fala, a ja tak gadam i gadam i w ogóle marmolatkę zaraz stworzę z swoich ust. A mój jęzorek to lata jak łopatka, nie? Przyznajcie to, widzowie, zaraz 50 wavik.